Pamięta pan początki?
Z samych początków dokładnie nie pamiętam. Pamiętam ten moment, w którym stowarzyszenie zaczęło się mocno rozwijać. Były to początki w gminie Kołbaskowo.
Łukasz Dobrzyński, SOS dla rodziny.
Powstał tam pierwszy w województwie Gminny Ośrodek Wsparcia Rodzinny. Ośrodek taki dosyć modelowy, dobrze funkcjonujący i dzięki współpracy z gminą Kołbaskowo pokazaliśmy, że można skutecznie pomagać rodzinom na terenie gminy. Efekt był taki, że z tych dobrych praktyk tak naprawdę skorzystała również gmina Dobra i na wniosek pani wójt powołany został kolejny ośrodek, tym razem już w gminie Dobra, który również objął wsparciem rodziny na terenie całej gminy Dobra. Od 2009 roku został powołany kolejny nasz ośrodek. Jest to ośrodek dla osób pokrzywdzonych przestępstwem. Ośrodek działa na terenie gminy Szczecin, a następnie został także przeniesiony do gminnych ośrodków i w Kołbaskowie, i w Dobrej. Dzięki temu klienci mogli otrzymać również lepsze wsparcie prawne w ramach wszystkich innych usług świadczonych w gminnych ośrodkach wsparcia rodziny.
Tutaj pierwszy raz jestem. Proszę pani, moja siostra miała wypadek autobusowy. Wypadła z autobusu i była 3 tygodnie w szpitalu. Wypisano ją stamtąd i od tego czasu leży, bo nie może chodzić. I ja chciałem zapytać prawnika, czy ja popełniłem jakiś błąd, że od razu gdzieś nie zgłosiłem o jakieś odszkodowanie i czy trzeba czekać aż do końca, kiedy siostra albo wstanie, no albo wyzionie ducha.
Ludzie przychodzą z różnymi problemami, z tego wniosek tutaj do waszej organizacji.
Tomasz Piechowiak, prezes Stowarzyszenia SOS dla Rodziny. No trudno zobaczyć gdzieś tą granicę tak naprawdę, poza której już osoby do nas nie przychodzą, od problemów faktycznie wychowawczych, konfliktów, do kryzysów, do przestępstw, do braku zatrudnienia. No naprawdę cały szereg problemów, z którymi się też mierzymy i mierzą się nasi klienci.
Iwona Pietrzykowska, psycholog. Jest tak, że to, na co bardzo stawiamy, to taka praca w obszarze interdyscyplinarnym. W związku z tym jesteśmy cały czas w kontakcie tak naprawdę z bardzo wieloma specjalistami i z bardzo wieloma instytucjami. To nam ułatwia później nawiązywanie kolejnych kontaktów.
Czy trudno było zgromadzić wokół siebie ludzi, którzy działają właśnie w takiej organizacji non-profit?
Raczej nie. Z każdą inicjatywą to było 2, 3, 4 osoby, z których zwykle jedna pozostawała. No ale taka jest specyfika naszej działalności.
Na stałe współpracuję z organizacją, czy nawet powiedziałbym pracuję w organizacji, to jest 30 osób. Natomiast współpracuje z nami no zdecydowanie wielokrotność. Ja myślę, że tutaj będzie kolejne 100 osób, chociażby patrząc na taką listę mailową, jaką mamy, gdy wysyłamy do zespołu takiego interdyscyplinarnego przy prokuraturze apelacyjnej, to tam jest lista około 50 osób. To są współpracownicy, którzy w różnych obszarach współpracują na rzecz lokalnej społeczności, też razem z nami, takim z nimi. A takich grup jest więcej, bo to jest tylko jedno z działań, więc tutaj na pewno jest ponad 100 osób, ale nie zapomniałbym o uczestnikach w Centrum Integracji Społecznej, bo to są osoby, które to jednak aktywnie działają i jest ich około 60.
Organizacja utrzymuje się w głównej mierze z dotacji, czyli z współpracy pomiędzy różnymi instytucjami, ale również z własnej działalności, to jest Centrum Integracji Społecznej. Mamy tu możliwość właśnie wyremontowania sobie pomieszczeń, przygotowania ich dla naszych klientów, no i oczywiście 1%.
A projekty?
To jest ten taki element, który daje taką możliwość profesjonalizowania działań. To dzięki nim one są stabilne, jednak rozłożone. Na przykład teraz realizujemy projekt w Centrum Integracji Społecznej, który będzie trwał 3 lata. No i on faktycznie umożliwia taką kontynuację bardzo profesjonalnej oferty.
W takim razie ile osób w CIS-ie będziecie teraz próbowali przywrócić do normalnego życia?
To będzie na pewno promieniowało na większą grupę, czyli na wszystkich uczestników, więc to będzie każdego roku 60 osób.
Ile z tych osób mniej więcej może znaleźć pracę później na rynku?
No myślę, że połowa znajduje ją samodzielnie, natomiast dla części osób z pewnością trzeba będzie przewidzieć inne formy takie wspierane zatrudnienia, no gdyż rynek pracy jest taki, jaki jest, jest bardzo wymagający i wielu osób, mimo wielu starań wkładanych w to, trudno jest się na nim odnaleźć. Obecnie pracujemy wspólnie z dwoma stowarzyszeniami rodzin osób chorych psychicznie nad taką inicjatywą, która umożliwi uczestnictwo osób po kryzysach psychicznych w Centrum Integracji Społecznej, powrót na rynek pracy, przynajmniej ćwiczenia praktyczne. Nazwaliśmy ten projekt roboczo U Pana Cogito w Szczecinie. Zależy nam na tym, żeby osoby właśnie po kryzysach psychicznych mogły prowadzić restaurację, pracować w hotelu, obsługiwać, żeby miały kontakt z klientami, już na normalnym rynku pracy.
A kiedy będziemy mogli więcej o tym projekcie, no bo to jest w sumie projekt, porozmawiać?
Obecnie trwają spotkania, na których właśnie ustalamy harmonogram czynności, jakie będziemy podejmować, żeby ten cel został zrealizowany. Także myślę, że w ciągu 2 tygodni będziemy już taki plan mieć.
Organizacje pozarządowe szansą na lepszy świat. Chcesz w nich działać? A może chcesz założyć organizację pozarządową? Zgłoś się do projektu realizowanego przez Zachodniopomorskie Forum Organizacji Socjalnych ZAFOS w Szczecinie 91 812 09 12. Więcej o projekcie na stronie www.rsozafos.pl. Weź udział w szkoleniach. Pomogą Ci zrozumieć działanie trzeciego sektora. Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.